Myślisz o dużym rodzinnym aucie z napędem 4x4? Weź pod uwagę to, że napęd na cztery koła oznacza nie tylko większe bezpieczeństwo na śliskiej jezdni, lecz także wyrzeczenia w dziedzinie osiągów i dynamiki prowadzenia. Opcja napędu 4x4 w autach klasy średniej nie jest powszechna, jedynie wybrane marki oferują to rozwiązanie. Równie ekskluzywna jest kombinacja dwulitrowego, turbodoładowanego ponad 200-konnego benzyniaka z 6-stopniową skrzynią biegów. W zasadzie więc nabywca dużego rodzinnego liftbacka z napędem na obie osie powinien mieć powody do radości. Jeżeli auto ma być użytkowane zimą na nieodśnieżonych górskich trasach, to napęd na cztery koła powinien być obowiązkowym elementem wyposażenia, a dalsza dyskusja o jego wadach i zaletach nie ma sensu. Jeśli jednak zastanawiamy się, czy nie kupić Insignii 4x4, bo będzie fajnie jeździła, to efekt może być niespodziewany. Spójrzmy na dane potrzebne do ocenienia dynamiki jazdy. Insignia jest jednym z najcięższych samochodów w swojej klasie. Testowane auto z samym tylko kierowcą waży około 1700 kg. Jednak w tym przypadku nie stanowi to najmniejszego problemu, bowiem dwulitrowa turbobenzyna moc rozwija wyjątkowo płynnie i co równie ważne, szybko. Dlatego też sportowe osiągi w przypadku tej wersji mamy zapewnione. Co więcej, dzięki precyzyjnie pracującej sześciostopniowej przekładni moc generowaną przez jednostkę napędową wykorzystujemy w 100%, nawet na mokrej drodze. Wszak o to chodzi w autach z napędem na obie osie. Pomimo zastosowania napędu 4x4, którego elementy ważą dodatkowe kilogramy, sprint testowanego Opla od 0 do 100 km trwa 7,7 sekundy, czyli tylko o 0,1 sekundy dłużej niż w wersji z napędem jedynie na koła przedniej osi. Na dodatek do uszu jadących dociera całkiem przyjemny dźwięk jednostki napędowej. Czy w zamian za to, że zdecydujemy się na wersję z napędem 4x4, możemy liczyć na jakieś profity? W zimie jej przewaga nad przednio-napędową Insignią będzie bezdyskusyjna, bowiem w takich warunkach napęd na obie osie pozwoli na pełne wykorzystanie możliwości jednostki napędowej. Nawet podczas jazdy na suchym asfalcie wyposażenie ponad 200-konnej Insignii w zaawansowany system napędu 4x4 powoduje, że podczas dynamicznego startu na światłach czy też szybszej jazdy po krętej drodze nie mamy problemów z trakcją. Jednak największe zalety napędu na cztery koła dostrzeżemy podczas szybkiego startu na mokrej nawierzchni. W takich warunkach poprawa pewności prowadzenia na zakrętach jest wyraźnie zauważalna. Po prostu wersja 4x4 przyspiesza stabilniej niż odmiany z przednim napędem. Insignia to interesujące auto, zapewnia ponadprzeciętną przestronność z przodu i duży bagażnik. Jest również starannie zaprojektowana i wykończona. Napęd na cztery koła i mocny benzynowy silnik przysporzyły Oplowi zwolenników. Rodzinny hatchback pewnie przyspiesza i prowadzi się stabilnie w każdych warunkach. Jedną z wad testowanej przez nas wersji jest zaskakująco mała ilość miejsca z tyłu. Ponieważ mamy jednak do czynienia z komfortowo resorującym, urodziwym, rodzinnym autem, można na te niedociągnięcia przymknąć oko. Insignia w tej wersji może się podobać.